Siema widzowie. Chciałbym was poinformować o nowej serii, która będzie się nazywać Samotny Sąsiad, gdzie będę występować ja. Ogólnie będę jakby prawdziwym człowiekiem w PES22. Będę jeździł Ursusami, Bizonami. Najprawdopodobniejszy odcinek wystąpi w niedzielę, jutro. Ogólnie zachęcam do subskrypcji, do lajkowania i dzięki. Ogólnie przejdźmy do filmu. To tylko było taki wstęp. Ogólnie tak. Na tej serii będę wcielał się w bohatera, gdzie będę miał żonę i syna. Ogólnie będę miał najprawdopodobniej gospodarstwo z 10 krowami i 5 owcami albo świniami, jeszcze nie wiem. Możecie wpisać w komentarzach. No. Myślę, że powinniście zostawić przynajmniej z 10 komentarzy, aby odblokować świnie albo owce. Tak i tak, przejdźmy dalej. Tak. Na pewno będzie tak. Na pewno będzie Ursus C330. Będzie Bizon. I jakieś mniejsze sprzęty, jeszcze nie wiem jakie. Ogólnie myślę, że seria będzie dobra. I ogólnie mam grafik tutaj rozpisany, poczekajcie. Tutaj na kartce mam. Tak. Niedziela, jutro będzie film z tego właśnie, z tej serii. Pierwszy odcinek. W poniedziałek nie będzie żadnego filmu, chyba że zrobię na zapas, i we wtorek tak samo. A później już będzie. A w sobotę będzie tylko jeden film. Albo dwa. No dwa będą. A najwyżej w niedzielę będą 4. No. No i chyba... A właśnie, jeszcze miałem się spytać was. Czy chcielibyście wziąć udział ze mną w tej serii? Przynajmniej jak będzie ktoś stałym oglądającym, subskrybentem i Subskrybentem i lajkował będzie każdy film z tej serii. Będzie mógł zagrać ze mną. I niedługo będzie link do wspierania mnie w tej serii. Więc dzięki, siema.